Serdecznie chciałem Was powitać na wielkim finale trzeciej edycji Karpiowy.pl Shimano Cup 2024 na Stawach Kuleszczy, gdzie no, jak zwykle nas wita piękna pogoda.
Brawo! Brawo!
Pogodą mamy zawsze dobrze, tak? Mieszko ma stanowisko numer 30. Stanowisko trójeczka.
No to zobaczymy.
Najpierw adresa tu, potem nazwisko. 22.
Moi drodzy, więc o 9:30 za pół godzinki, ale ładnie, ruszają za pół godziny zawody, więc karpiowy tutaj, ja jestem na stawie numer 2. Zobaczcie, wszyscy są porozkładani, ja też idę jeszcze do samochodu, wezmę sobie, założę czapkę, okulary, bo nie wziąłem. Ja jestem tam na samym końcu, o tam, 22 stanowisko. A po godzinie 16 jadę do Wolsztyna po Dagmarę. A jutro będę na tam następnym stawie, stawie numer 3, tam na końcu. Zobaczymy. Taki ten, mam drugie stanowisko od końca. Ostatnio jak byłem rok temu, miałem drugie stanowisko od końca z tej strony. Teraz mam drugie od końca z tamtej strony, więc zobaczymy, co się będzie działo. Woda bardzo niska, siedzimy nie na pomostach, tylko koło pomostów z tej strony, bo są bardzo wysoko pomosty. Bardzo płytko jest. Zobaczymy. Tam chwilę Sebastian mi powiedział parę rzeczy. No ryba się pokazuje generalnie, no ale wiecie, jak jest na zawodach. Wygra ten, co złowi więcej ryb i tyle, nie? Nie ma litości już tutaj. Nikt się nie będzie nad nikim tutaj zastanawiał, jak było. Więc ten. A teraz mam obozowisko. Pokażę wam tutaj. Ja się rozbiłem tutaj po prawej, po lewej stronie. Pod wiatą. Mogłem się rozbić na końcu. Na końcu, czyli tam, gdzie jest ten, już wam pokazuję. Tam, gdzie jest ten parasol, tam się mogłem rozbić. Nie musiałbym parasolki rozkładać, ale trudno. O, będzie. Idę do samochodu. Powiem wam, ta burza była w nocy, tak jak mogliście zobaczyć, potężna. Samochód w błocie, cały ubrudzony, bo byłem na losowaniu, jechałem autem. Ale jest ten, ale wszystko jest suche. Do prądu jestem podłączony. Ale generalnie wszystko jest, ciuchy są suche, wszystko jest suche. Tutaj, zobaczcie, Dagmary jeszcze nie było, więc tu łóżko karpiowe, a tu schowałem na burzę wszystkie swoje graty. Tu wjechał wózek, bez żadnego problemu.
Wjechał wózek do środka i wjechał drugi wózek z torbami i z wiaderkami. A tu jesteśmy porozbijani o tak. Tak dalej, nie? Mamy trzy namioty tu rozłożone. Widzę, że ludzie ciągną jakieś ryby, bo z podbierakami stoją. Dobra, biorę jakieś tam pierdoły z samochodu, co mi zostało, czapka, okulary i ewakuuję się do łowienia ryb. Jest pierwsze branie, było pierwsza ryba. Nie wiem, co to jest, na razie walczy. Po zacięciu wyskoczyłem nad wodę kawałek. Nie mam pojęcia, co to jest. Ale nie poddaję się. Pierwsza ryba, chłopaki mają po trzy ryby już. Po dwie, po trzy ryby. Miałem pierwsze branie w ogóle takie, żeby było branie. Nawet nie, że ocierka, bo ocierki są, ale branie braniowe. Nie wiem, co to jest za ryba, kurwa. Karp. No. Ale chuj party. Tak. Jest. Szału nie ma, ale jest.
Oczy przytrzymaj.
Dobra.
Dobra, ja go przysypię z tej strony.
Czy jakiegoś mi był ten. O.
Dobrze, do góry?
Tak, jasne. No, dobra. Jest.
Dobra, mam go, mam go.
O, zawsze coś.
Jest godzina 12:13. Nie bardzo się dzieje coś. Jedno jedyne branie miałem. Ocierki są. Nie mogę sprowokować ryby. Już mieszałem. Dodawałem aromatów. Próbowałem mieszać je. Dawałem na śmierdząco, na słodko. Na bombkę znowu próbuję. Zanęcam dwie linie i tylko jedno branie było na tą bombkę to blisko, a tak to nie było nic ciekawego. No nie jest fajnie. Niedużo trzeba do parę ryb, 4-5 ryb. To rozwiązałoby problem, jakby teraz brały, to można spokojnie je złowić. Tylko że one nie chcą po prostu brać. Ale i tak bywa. Nic na to ja nic na to nie poradzę. Teraz odstawimy tą wędkę. Tu mam zrobione z zapachem. Bardzo ładnie pachnie. Zobaczymy, no, jak się nie rozleci przy rzucie. O. Bardzo płytko. Może jakiś amur. Wyłączymy stoper, ustawimy. No i zobaczymy parę minut. Damy im, nie wiem, 10 minut, 15. Może się coś wydarzy.
Nie wiem. Ostatnio siedziałem tam z drugiej strony, na drugim stanowisku przed remontem tego stawu i ryba bardzo ładnie brała. Amury brały. Co prawda nie było tych ryb bardzo dużo, ale nie byłem na końcu. A teraz wygląda na to, że jestem bliżej końca tabeli niż początku. Bo z jedną rybą się nic nie da zrobić. Nie powalczy się z jedną rybą tutaj. Trzeba byłoby mieć tych ryb 5, 6, żeby myśleć w ogóle o jakimkolwiek wyniku. Ja już nie mówię nawet o tym, żeby dobrze wypaść, ale mówię ogólnie, żeby móc łowić w ogóle. No zobaczymy. 30, 36 metrów łowię, około 36 metrów od brzegu. Próbowałem też łowić 10 metrów dalej, 12 właściwie. Też nie było żadnej różnicy, czy ja łowiłem na 36, czy dalej łowiłem, nie było żadnej różnicy. Także no, jedyne co to łabędź przypłynął. Ładna rolka, nie?
Się kurde przestraszyłem.
O, odpiął się. Mówiłem, że był podpięty. Szkoda, że się odpiął. Chyba że haczyk się urwał. Nie, no podpięty był. Trudno. Wreszcie strzał. Bliziutko. Na orzech tygrysi. W sensie na zapach. Już nie wiedziałem, co mam zrobić, żeby przyszły te amury. Spróbowałem jeszcze takiego czegoś. Ryba! Tylko nie chcę jej puszczać, wiesz, o co chodzi?
No?
Nie mówię, że nie chcę jej tak kłaść z tego, bo wyskoczy. Możesz go ten... Możemy go tak przełożyć, jak chcesz. O. O, zajebiście, dzięki.
O, no i pięknie. Kolejne piękne branie. Liczymy na trzecią, może się uda. Zobaczymy. Ryba! Ryba! O, proszę bardzo. 4970. Przyleciała samiczka do naszego łabędzia i już tam razem się przytulały. Mam kolejnego amura. Zostało do końca 8 minut. 6. Ja gadam sobie do kamery, że 6 minut do końca zostało. Weszły gdzieś te amury tu i siedzą. Sypię im tą kukurydzą i... Ale mało tych brań jest. Bardzo mało.
Tak, na końcu, tam Grzesiek siedzi, na 14. Ale się uparł ten Amur na to, żeby jeździć na sam koniec. No kurde, tamte wszystkie wyszły bez problemu, a tak kurde łajza. A ta się z tym się męczy, tamte wyszły od ręki, a ten się kurde. Waga!
Gratuluję, Patryku, bo najprawdopodobniej masz dwójkę z tą rybą. Nie waży gdzieś 4 kilo?
No. O kurde.
Same amury, nie, Patryk?
Tak, jednego karpia miałem. Ja ci go przerzucę. Weź sobie włóż, połóż sobie worek pod niego. A. Zajebiście.
Tym amurem. Tym amurem. Tym amurem nie jedno.
Jak to było, jam to nie chwaląc się sprawił, tak?
O, proszę bardzo. To z 20 kilo będę miał. Super.